Dzień dobry widzowie, dzisiaj będziemy grali w waszą, no nieulubioną grę, ale po prostu chodzi mi o to, że to był mój pierwszy odcinek z tej gry. I ja kocham tą grę po prostu. I znów gram na swoim głównym koncie, tak. Tak, gram na swoim głównym koncie, się bardzo cieszę, znów mam Robloxa Premium. I to jest ta sama gra, no trochę pograłem na odcinku z kolegą w to, no i się tu bardzo mocno rozwinąłem, naprawdę. No i dzisiaj będziemy robić, żebym się jeszcze bardziej się rozwinął. I tutaj już widzę, że mam tu jakąś dobrą skrzynię. Ej, co tam jest? Psyk. Ej, dobra, jedziemy tam. Ej, tu mamy jakąś dobrą skrzynię, dobra, skrzynia z ametystu, dobra. Ile będzie dawać? Kopiemy, no mam bardzo dobrą to, ale no, widzicie, że mam takie dobre rzeczy. W ogóle bardziej się opłaca być na tym biomie, jak to się nazywa? Pirackim albo cukierek, bo na biomie cukierkowym po prostu masz więcej rzeczy. To trzeba uważać, żeby do żadnej dziury nie wpaść. Więc dobra. Jakiś piernik, co to jest za piernik? Dobra, więc kopiemy. Czekaj. Coś mi się stało, dobra, nie. Skopiemy. Całą planszę wykopiemy. Może nie całą, ale dużo kopiemy. I dzisiaj będę chciał trochę lepszą torbę sobie kupić. Dzisiaj poglądam ten mój pierwszy film, jaką ja mam tą torbę. Teraz się tak rozwinąłem, że masakra. I w ogóle dwa kapelusiki mam, to nie, że to mam w tej grze takie, nie wiem. Poszukam też w sklepie Robloxa, czy mogę kupić to, czy będę tak cały czas grał. O, skrzynia. Ale to jest najgorsza skrzynia. Dobra, wiesz co, ja się kopię w dół. Skrzyń to się nawet nie opłaca kopać, bo to... No nie no, same słabiackie. Same słabiackie skrzynie. Nie, że to też jest zwykłe.
Wiecie, dlaczego mam 77 milionów? Przez to, że ja tu ostatnio grałem z kolegą, było dużo takich kolorowych skrzyń, ja to kopałem z godzinę. Serio. I dzisiaj zrobiłem rebirfa i musiałem kopać taką skrzynię na moim wiaderku. Pierwszym w tej grze. Kopałem to godzinę, ale zdobyłem 100 milionów, więc już się rozwinąłem tak dobrze, więc naprawdę dobrze. Jest skrzynia rubinowa. Właściwie bardzo mocno rozwinąłem. Nie mogę, te skrzynie takie słabe są. Naprawdę słabe, jak nie wiem. Ja już się kopię cały czas pod dół, ale nic nie dostaję. Ale dostałem 9 milionów. Fajnie. Co to za skrzynia? No to epicka skrzynia. No. Ej. Nie, te skrzynie też są słabe. Jedna skrzynia, myślałam, że to kolorowa. Wiecie, jak ja mam zwierzę? A nie, jeszcze się nie władowało. Ja chcę mieć taką gigantyczną torbę. Mam już łopatę, to dobro, to ja mam. Tam koszyk wielkanocny, on jest bardzo dobry. Taką potrzebuję 200 milionów. A po co mi? Bo muszę kupić taką ogromną tą skrzynię na plecach, żebym miał lepszą. Albo łopatę, bo łopaty też się bardzo przydaje. Prawie nic nie ma z tych skrzyń przydatnego. Tylko ten piasek można kopać i go później sprzedawać. Może trzeba... Nie no dobra, tak się kopie. Jakaś skrzynia. Tylko skrzynia. Jestem smutny z tego powodu. Kopiemy i kopiemy, a nic nie ma.
Myślałem, że milionów 200 niestety nie. Więc to nie no, jakaś słaba skrzynia. Szukam kolorowej skrzyni. Czekaj, tu jest jakaś skrzynia. Słaba jak nie. Jak te wszystkie. Już myślałam, że jest taka, wiecie, kolorowa. Bo ja bardzo chcę kolorową, bo się kopię godzinę. Ale nie bójcie się, ten odcinek będzie trwał godzinę, bo to trochę szybciej jednak niż godzinę. Jedną minutę trwa, to no naprawdę długo jak na skrzynię w tej grze. No i właśnie tej skrzyni szukam, tylko jak widzicie nie mogę jej znaleźć. Dobra, wiesz co, ja idę sprzedać to po prostu. Jeden tylko milion zarobiłem za to wszystko. No nie, no proszę was. Dobra, idę do normalnej krainy, bo tam najwięcej ludzi jest. I oni mogą... Nie robię już rebirthów, jakby co, to nie robię już rebirthów, nie zrobię żadnego rebirtha. Pójdę do sklepu, a narzędzie jakie są? Jest jakaś gigantyczna łopata. Złoty wykrywacz metalu, ja nie lubię wykrywacz metalu. Ale tu nie ma. Łopaty z kolcem. <laughs> Co po to są takie rzeczy potrzebne? Nie no, mi się łopata naprawdę przyda. To jest no nie wiem. Podwójna wiertarka, co to jest? Złota. No, nie wiem, najlepsze co tu jest to chyba... Nie, ta łopata z kolcami. Ta łopata z kolcami. Dobra, to ja idę do Dino Areny. Dobra, musimy iść do jakiejś Dino Areny. Tu nie ma czegoś takiego jak Dino Arena, czy jest? Tu nie ma czegoś takiego jak... Ja pierdzielę, gdzie ja wpadłem? What? Co to jest za dziura? Nie, idę na te dziury. Skacz, bo ja może zdobędę tu... <gasps> Tam była! Była! Poczekaj, czy to jest skrzynia? Please. Nie. Czekaj, tam może jest. Co to jest? Kopiemy z patrzcie, jaki ten gościu ma wielki ten.
O! To jest właśnie ta kolorowa skrzynia. Ja ją chcę. Ja kopię tą skrzynię. Bo z niej można tyle mieć kasy. Już mam przepełniony plecak, bo jak nią się kopię. Ale wiecie, że ja zawsze i tak kopię i to mi się nalicza, naprawdę. Nie! Nie! Co ty zrobiłeś, gościu? Ty jesteś nienormalny? Jesteś nienormalny, gościu? Ja pierdzielę, no nienormalny gostek. Nie no, masakra, no ja nie mogę. Nie no, po prostu masakra. <sighs> Co on zrobił? Nie wiem, czy to po prostu, czy bym ja nie wykopał? Masakra, po prostu naprawdę. Była! Dobra, kopiemy się pod dół. Może coś znajdziemy. Same słabiackie te skrzynie tu są. A zawsze coś, ale naprawdę słabe. 2000. Człowieku, 2000. Naprawdę masakra. 22 tysiące. Człowieku, 22 tysiące, to dla mnie to jest nic. Nie no, ja idę. Idę coś kupić. Idę coś kupić, dobra. Nie no, narzędzia, no to trochę nie. Ja bym to kupił. Ja to kupił. Nie takie mało, mało to jest. Ja bym to kupił, co mieści 2 miliony. <laughs> Ogromny kanister. Ja bym to chciał. Takie skrzynie są. Ale no nie za bardzo. Naprawdę. Nie za bardzo. Ale ja mógł kupić takich rzeczy, na przykład Daisy 6. Kup. Dobra. Więc dobra. Otworzymy, jeśli może z kim ich potradujemy na dobre rzeczy. Czas błyskawica. Ej, to nawet dobra.
Dobra. A chciałem tylko jeszcze powiedzieć, że to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Więc pa pa!